Cześć koledzy. Hitch Rider, popularny belly boat marki Savage Gear. Dwie wielkości dostępne. Przedstawię Wam dzisiaj zalety większego modelu. Jak sama nazwa wskazuje, jest to rodzaj pontonu, na którym pływamy, łowiąc zanurzeni do połowy. W większym modelu pływadełka marki Savage Gear nasze stopy tylko znajdują się w wodzie, gdyż podwyższenie w postaci dmuchanego fotela sprawia, że siedzimy o wiele, wiele wyżej. Mamy do, do dyspozycji podpórkę pod nogi, jeśli używamy samych wioseł. Jeśli natomiast korzystamy także z płetew, zdejmujemy podpórkę i mamy taki środek lokomocji. Belly boat marki Savage Gear to nie tylko komfort, ale także bezpieczeństwo. Do dyspozycji są cztery komory powietrzne, które zapewniają, że bezpiecznie wypłyniemy i bezpiecznie spłyniemy do brzegu. Dwa zawory znajdują się w szerokich płozach, jeden w podłodze i czwarty w dmuchanym siedzisku. To pływadełko to nie tylko komfort i bezpieczeństwo, ale także praktyczność. Mamy do dyspozycji dwie odpinane torby na przynęty i inne akcesoria. Półeczka z miarką do pięćdziesięciu centymetrów, specjalna siatka, gdzie możemy przetrzymać rybę, sfotografować ją bądź odłożyć jakiś drobiazg. Dwa uchwyty na wędziska, a z tyłu naprawdę duża przestrzeń na dodatkowy bagaż. Nie zawsze dojedziemy samochodem nad samo łowisko. Dla bellyboata to żaden problem. Zakładamy na sam spód wygodne szelki, zakładamy na plecy i każdy bez trudu da sobie radę z takim środkiem transportu. Ostatnia bardzo ważna rzecz. Aby legalnie łowić w naszym kraju z takiego środka pływającego, musimy go zarejestrować i zaopatrzyć go w numery boczne. W tym wypadku nie na burcie, tylko na bocznych torbach. Miejsce idealnie się do tego nadaje. Szczerze polecam.